Cudowny Pan to królów król, Zbawiciel świata, wszechmocny władca, całe szczęście me to Ty. Pokonam góry, pokonam morza, ogień nie spali mnie, to wiem. Kiedy Ty jesteś, trzymasz za rękę miłością, chronisz życie me. Pokonam góry, pokonam morza, ogień nie spali mnie, to wiem. Kiedy Ty jesteś, trzymasz za rękę, prowadzisz.
Chwała Bogu i wszystkim. Witam wszystkich serdecznie na tym spotkaniu. Wszystkich tych, którzy mnie już znają, którzy znają, a nie słyszeli mojego świadectwa, to chciałbym dzisiaj, żeby usłyszeli, co mam do powiedzenia, co Jezus Chrystus uczynił w moim życiu, jak mnie poprowadził przez wszelkie rozdroża, poprzez wszelkie manowce, ciemne doliny i tak dalej, aż do życia z Nim. I tu jest właśnie najważniejszy ten moment, bo po prostu Jezus ma swój plan dla każdego z nas i każdego z nas prowadzi takimi drogami, że po prostu zawsze meta jest u Niego, ta dobra czy zła. Ale kończy się właśnie u Jezusa. Moje życie tak się toczyło bezwiednie. Jeździłem po świecie, zwiedzałem świat, używałem świata, jak to ci mówiło kiedyś, że używaj świata, póki żyjesz, bo co to za życie, jeżeli nie będziesz używał. Więc ja tak żyłem, jak, jak potrafiłem. Urodziłem się w rodzinie katolickiej, ochrzczono mnie, byłem w pierwszej komunii, wziąłem ślub, później dzieci i tak do kościoła w niedzielę, co niedzielę, no bo tak rodzice wymagali. I takie życie wiodłem przez długi czas, aż do niedawna. O Kościele katolickim, co mnie zraziło do niego, nie będę już mówił, bo po prostu każdy z nas wie, jaki jest Kościół katolicki, czy można mu do końca zaufać, co hierarchowie Kościoła mówią, czy mówią prawdę. To jest właśnie to, Co po prostu przywiodło mnie do zastanowienia się, którą drogą chcesz iść. Więc po długim czasie, kiedy miałem dużo czasu, pracowałem u takiego pana profesora w Niemczech. Sięgłem do Pisma Świętego, do Biblii i sięgłem do internetu i szukałem Jezusa poprzez właśnie takie ten. Kiedy się spostrzegłem, że słowo, w Słowie Bożym pisze tak pięknie, jak człowiek powinien prowadzić swoje życie, a w Kościele nie ma tego, czyli kość, coś nie jest tak, Kościół nie mówi prawdy, katolicki mam na myśli. Więc y, zaufałem Słowu Bożemu. I jak najbardziej uchwyciłem się tego y, pisma i po prostu nie zaprzestałem chodzić do kościoła, nie chodziłem na mszę przez dłuższy czas, ale czułem się nieszczęśliwy z tego powodu, ponieważ żyłem bez punktu odniesienia, żyłem jak w próżni. Nie widziałem, jakie to jest moje życie i po prostu kiedy poznałem Jezusa, kiedy Jezus mówił takie piękne rzeczy, że możesz żyć, możesz być szczęśliwym, twoja rodzina może być szczęśliwa i tak dalej. Uwierzyłem, uchwyciłem się, jak mówię, Słowa Bożego, modliłem się o to, żeby Bóg wskazał mi drogę do społeczności, do kościoła takiego, w którym ja będę się czuł dobrze, gdzie będę czuł Jego obecność i gdzie będę czuł Jego dotykanie się. A w tym kościele właśnie jesteśmy dzisiaj. Bez y, żadnego y, jakiegoś tam y, takiego fizycznego dotknięcia dużo ludzi skłania się do płaczu. Kiedy Jezus przychodzi, ludzie płaczą. Z radości, ze szczęścia, bo tak jest. <clears throat> I tak właśnie, kiedy zdecydowałem się, że będę szedł za Jezusem, to Jezus stawiał mi właśnie różnych ludzi na mojej drodze, którzy właśnie mi przybliżali oblicze Pana. Mówili mi o Nim, widziałem ich radość, ich szczęście i szedłem za tym, jak, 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 właśnie, jak właśnie powinienem to robić od początku, od dawna. A ja e, brudziłem się w moim życiu, w alkoholu, w upijaniu się, w różnych, różnych złych rzeczach.
A kiedy poznałem tych ludzi i zapytał mi się jeden z, właśnie z moich przyjaciół, czy chcę oddać życie Jezusowi, bez namysłu. Powiedziałem tak, bo przecież kto może, może być moim Panem, jak nie Jezus? Przecież, przecież nie diabeł, tylko Jezus, tylko On, bo z Nim chcę być. Bo mi brakowało Jego. Nie chodziłem do kościoła katolickiego, a brakowało mi właśnie społeczności z ludźmi. I tak się właśnie stało, że oddałem życie Jezusowi. Byłem w, w zborach w Oleśnicy, byłem w Odolanowie, to jest koło Ostrowa Wielkopolskiego. I tam z braćmi, którzy mnie prowadzili wtedy do Jezusa, czułem się niesamowicie. Wydawało mi się, że mam skrzydła, że mogłem fruwać. Taki byłem lekki. Przyjechałem do domu, a moja żona pyta się, ty słuchaj, a co tam takiego było? No nic specjalnie, nie, nie czułem takiego fizycznego dotykania się, ciepła, przepływu i tak dalej. Ale czułem się lekki, czułem się dobrze. I po kilku dniach zrozumiałem, że Jezus zrobił swoją robotę, bo po prostu piłem, używałem słów wulgarnych. Przyjechali do mnie goście, zaproponowali alkohol, a ja absolutnie nie, nie, ja nie piję. Mówię, słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje ze mną, ale ja nie mogę wypić. Nie mogę, bo mi nie będzie smakować, a jeżeli wypiję, to mogę zwrócić. No co ty tego? I dziwili się po prostu, jak no? No przecież niedawno piliśmy razem, a dzisiaj mówisz już nie. Tak fajnie było. No było, ale już nie. A czuję, słyszę, jak rozmawiają i używają wulgarnych słów, bardzo mnie to raziło i, i to się zastanawiałem, co się dzieje ze mną, co się takiego dzieje. To było zrozumiałe, że tu jest moc Boża i moc modlitwy, bo taki jeden mój serdeczny przyjaciel mówił, będę się modlił za ciebie. I chciałbym powiedzieć, że modlitwa to jest mowa z Jezusem i, i to jest taka moc, tak trafia do serca człowieka, a to, co człowiek chce od Boga i prosi Go, żeby, żeby uczynił cud, On to uczyni. Bo dlatego, że ja sam na własnym sobie przekonałem się, jak się modliłem do Pana i prosiłem, Panie, dotknij się tych i tych osób, niech one Ciebie też poczują, niech one też przyjdą do Ciebie. Moja córka to już dawno temu przyjechała do Hagen, gdzie ja mieszkałem. Odjechałem ze względów zdrowotnych, odjechałem do domu. I moja córka, będąc w Polsce, stwierdziła, że jedzie do męża, bo Krzysiek pracował, mój zięć, ze mną w Niemczech wtedy. Ja zjechałem do domu i ona mówi, że jedzie do męża, nie będzie siedzieć w domu, jedzie do, do Hagen. No i pojechała.
Była sama i dwójka dzieci. I co tam robić w tym domu, w tym mieszkaniu, w tym świecie nieznajomych? Ale kilka dni, kiedy wychodziła na plac zabaw, spotkała pewną kobietę z dzieckiem małym. Tym dzieckiem była Tia, jest tutaj obecna dzisiaj. Stały się przyjaciółkami. Kochały się jak siostry. Mówię o Edytce, siostrze naszej tutaj. One spotkały się i tak się pokochały, że żyły w takiej, w takiej bliskości, można powiedzieć, w takiej zażyłości, jak dwie ukochane siostry. Ale widocznie Pan Bóg miał inny plan co do nich i pokierował ich trochę inaczej. Przyszedł czas, kiedy ich drogi się rozeszły. I, a Bożenka została chrzestną jej synka, czyli Bóg zostawił, jakby to powiedzieć, dróżkę, i żeby mogła z nią się jeszcze kiedyś spotykać. Nie było tej zażyłości, ale ta nitka, ta nitka, ta dróżka do spotkania była ciągle, bo Bożenka jechała do swojego chrześnika, wiozła mu tam prezencik czy cokolwiek i miała możliwość z Edytką rozmawiać. Bożenka spotkała też i obecną tutaj Hanię. Opowiadała mi często o Hani, mi tatuś, no wiesz, spotkałam taką przyjaciółkę, niesamowita, kochana kobieta. Ona mi mówi tyle o Bogu. Ja sam wtedy jeszcze nie wiedziałem tyle, ale już czytałem Pismo Święte, mogłem dużo już też na ten temat mówić i mówię, to jest dobra kobieta, skoro ona o Jezusie tak mówi, ale Marii nie, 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 nie kocha tak bardzo. Dobrze. <laughs> Więc mówię, dobrze, to rozmawiaj z nią i tak dalej. Ale ja, jak szukałem swojej drogi do Kościoła Zielonoświątkowego, nie za bardzo byłem przekonany, ale wtedy, jak mówię, że Jezus stawiał mi różnych ludzi na mojej drodze i oni, oni mnie przyprowadzili do Kościoła, do zboru, gdzie byłem na nabożeństwie i zobaczyłem, co jest. Tak, i wtedy właśnie poprzez tą niteczkę, kiedy, znaczy poprzez to przyjście moje do zboru, gdzie oddałem życie Jezusowi, moja córka Bożenka mówi, tato, bo byłem w Niemczech wtedy, jeszcze zanim od, miałem oddać to życie Jezusowi, byłem w Niemczech, mój tatuś, a co ty tam robisz? Ja mówię, słucham teraz Ewangelii, czytam Słowo Boże. No i co ty myślisz? Myślę, że pójdę do jakiejś społeczności, będę, a gdzie chcesz iść? Ja mówię, chyba do Kościoła Zielonoświątkowego. To ja pójdę też. Z tobą.
No nie, nie było to tak, że poszliśmy razem. Poszedłem z moją żoną, później e, oddałem życie Jezusowi. Mówiłem to córce, bo w Niemczech zawsze rozmawialiśmy przez telefon. Kiedy przyjechała na święta do Polski, był u nas przyjaciel Piotr Stępniak, gangster niesamowity, nawrócony mąż Boży. I przy nim Bożenka oddała życie Jezusowi. Wtedy powiedziała, muszę z Hanią się spotkać, muszę jakoś nawiązać z nią kontakt. Ten kontakt nawiązała i poszła do Edytki. I Edytce opowiedziała o Jezusie. I dzięki temu, że Pan, że nasze modlitwy tak poprowadził ją, dzisiaj Edytka jest tutaj. A ja, nie przestając w domu modlić się o nią, o nią i o jej rodzinę, dzięki temu jest dalsze, są dalsze osoby jej rodziny. Nie poprzestajemy na modlitwie, modlimy się i prosimy Pana Boga, aby, aby rozlewała się właśnie, rozlewało się przebudzenie w tym kościele, aby jak najwięcej ludzi ratować, bo jest zły czas dzisiaj. Jest tyle na świecie zła, że po prostu lepiej szukać drogi tej, która przyprowadzi nas do zbawienia. Ja chciałbym tutaj przeczytać krótkie słowo, które natknąłem się przez, natknął mnie Duch Święty, żeby po prostu dać namiastkę tego, co jest w Słowie Bożym. Więc je, <clears throat> jeśliście tylko słyszeli o Nim i w Nim pouczeni zostali, gdyż prawda jest w Jerozolimie, w Jezusie, przepraszam, bo no, z tego wszystkiego człowiek podniecony. Nigdy nie, nie mówiłem tak dużo. Bo pra, gdyż prawda jest w Jezusie. Zewleczcie z siebie starego człowieka wraz z jego pożądaniami, postępowaniem, którego gubi zwodnicze, zgubią zwodnicze żądze. I odnówcie się w duchu umysłu waszego, a obleczcie się w nowego człowieka, który jest stworzony według Boga, w sprawiedliwości i świętości prawdy. Chciałbym powiedzieć, że stary człowiek umiera.
a rodzi się nowy. Takim właśnie staliśmy się my, kiedy umarliśmy w chwili zanurzenia się pod wodę. Stary człowiek umarł, nowy się narodził, nowe stworzenie. I życzę tu wszystkim, abyśmy tym nowym stworzeniem trwali nie tylko przez chwilę, ale żebyśmy trwali przez całe swoje życie, nie odpuszczali. Niech nas świat nie pociąga za sobą, bo pokusy są strasznie wielkie. Każdy widzi, co na świecie się dzieje, jak jest źle. Każdy szuka nie wiadomo jakiej drogi, ale krzywda jest w ludziach, jest nienawiść, jest zawiść, obłuda, kłamstwo, złodziejstwo i tak dalej. Lepiej żyć z Jezusem skromnie, aniżeli w świecie, w rozkoszach i tak do niczego nie doprowadzi to. A Słowo Boże mówi o bogatych, gdzie ich miejsce będzie. Także życzę wszystkim wszystkiego, co najlepsze i abyście wszyscy trwali w Jezusie, bo On jest naszym Panem i Zbawicielem. On daje nam życie codziennie. My nic nie możemy do swojego życia dołożyć. Tylko On. On daje łaskę nam, że wstajemy, budzimy się rano, to przecież tylko On. Bo jeżeli On by nie pozwolił, ile jest takich, którzy rano kładli się wieczorem spać, już rano nie wstali. Ilu jest takich, którzy wyjechali w drogę i już do domu nie wrócili, ani do celu nie dojechali. Wszystko zależy od Boga, od Jezusa. To Jego łaska zaprowadzi nas wszędzie, gdzie będziemy chcieli, ale gdybyśmy byli tylko z Nim. Z Nim na cały świat, z Nim wszędzie i do nieba. Amen.